Siemanko, tutaj GajduSKc i witam was w 24 odcinku z kariery AC Milanem, klubu, który jest w tym momencie prowadzony przez Massimiliano Allegriego. W tamtym sezonie zajęliśmy drugie miejsce w tabeli, w tym sezonie, który dopiero co zaczynamy, jesteśmy na miejscu trzecim za Juventusem i za Interem, więc jest naprawdę ten początek bliski, dosyć bliski naprawdę. My jesteśmy na pewno bardzo mocni, Juventus i Inter także, ale dobra, wystarczy tego gadania. Pokażę wam szybko kalendarz, jak dzisiejszy odcinek będzie wyglądał. Gramy na wyjeździe z Atalantą i na wyjeździe z Liverpoolem, więc dwa mecze wyjazdowe. I teraz się zastanawiam, czy powinienem na pierwszy mecz wyjść pierwszym składem, czy po prostu go troszeczkę pozmieniać. Więc dobra, przechodzimy już sobie do pierwszego składu. Gramy przeciwko, tak jak mówiłem, Atalancie.
Do meczu.
Więc tak, zaczynamy symulację meczu i gdzieś w 30 minucie sobie wejdziemy na boisko. Już atak, jest pierwsza szansa, no i Antoni z golem w 6 minucie meczu. Więc bardzo szybko zaczynamy to spotkanie i już otwieramy wynik spotkania. Jest to nasz nowy nabytek Antoni, któremu dałem po raz kolejny szansę, żeby wkomponował się w zespół. W mocny pressing. Leao teraz, niepotrzebne wycofanie do Tonaliego, ale teraz jest jeszcze Tio, Antoni, kolejna szansa, ale będzie rzut rożny. Rojas. Gosens, no i niestety jest to bramka na 1-1. Troszeczkę zbyt agresywnie grałem Romagnolim. No i ten błąd okazał się być bardzo kosztowny. Alexis, dużo miejsca, jest Leao. Leao do Tonaliego, Tonali się świetnie przedarł, no i Tonali. Szybka odpowiedź Milanu. Co za wykończenie naszego defensywnego pomocnika, który był o krok od przeniesienia się, od przenosin do Interu, zanim przeniósł się do Milanu. Bardzo się cieszę, że Tonali wybrał AC Milan, a nie Inter. Duvan Zapata teraz. Locatelli wspierał Romagnoli bardzo dobrze. Tio jeszcze, tam był spalony. Dodo teraz świetnie się pokazał, Alexis mu podał. Patrzcie, ile miejsca ma teraz Dodo. Kolejna wrzutka na Tonaliego i to będzie kolejna bramka na 3-1 do szatni. Tonali z dwoma szybkimi golami. Co za gościu. Najpierw po asyście Leao, teraz świetna wrzutka Dodo. Z główki Tonali strzela kolejnego gola w tym meczu. Teraz Locatelli do Leao, Leao do Dodo. Dodo z powrotem do Leao. No i Leao strzeli gola w tym meczu? Nie.
Gosens kolejny raz próbował nas ukąsić, więc nadal musimy się bronić. Kessie, Gosens po raz kolejny Donnarumma. Aj, Ilić teraz troszeczkę mnie porobił. Lammers, Donnarumma. Antoni ze strzałem Golini broni, a chciałem strasznie Antonim strzelić bramkę. Wykonaliśmy w pierwszej połowie, no ale dowozimy zwycięstwo do końca. I mamy kolejne 3 punkty przeciwko naprawdę bardzo groźnemu rywalowi, więc jestem zadowolony z tego wyniku. No i możemy teraz iść do meczu z Liverpoolem. Dobra, jesteśmy teraz przy konferencji prasowej i odpowiemy sobie na pytania. Pierwsze pytanie z odcinka 19 od lodówki.pl. Jakie są Pana cele na przyszły sezon? Moje cele na ten sezon są dosyć jasne. Chcę wygrać Mistrzostwo Włoch, dlatego że minęło już naprawdę bardzo dużo czasu, odkąd AC Milan wygrał Mistrzostwo Włoch. W poprzednim sezonie wróciliśmy do Ligi Mistrzów, w niej też chcę zajść przynajmniej do ćwierćfinału. To oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejne pytanie będzie od Dawidoxa. W internecie jest dużo o tym, że zarząd klubu AC Milan szuka nowego trenera do drużyny. Jeśli miałby pan odejść, to jaki byłby to klub? I czy te pogłoski są prawdziwe, czy to jednak fake newsy? Po pierwsze, zacznijmy od tego, że to jest pierwszy raz, kiedy o czymś takim słyszę. Ja się nigdzie nie ruszam. Mam jeszcze oczywiście kontrakt do końca tego sezonu i chcę siąść z władzami AC Milanu, żeby przedłużyć ten kontrakt o jeszcze jeden sezon, ale też to wszystko będzie zależało od wyników zespołu, czy po prostu AC Milan będzie chciał mnie, żebym został trenerem na kolejny sezon. Myślę, że póki co nam idzie naprawdę bardzo dobrze, ale no wiem, że władze są zdecydowanie bardzo głodne na tytuł Mistrza Włoch i bardzo tego chcą. No i trzecie pytanie będzie od Olka. Czy w nowym sezonie, jeśli zagracie w Lidze Mistrzów, zapłaci pan kaucję, żeby wypuścili Ronaldinho z więzienia i żeby pomagał wam w drodze po zwycięstwo w Lidze Mistrzów? Sytuacja Ronaldinho nie jest taka łatwa. AC Milan też ma fundusze, żeby zapłacić tą kaucję, ale z drugiej strony nie chce być we wiadomościach odnośnie tego, że zapłacili kaucję, żeby wypuścić Ronaldinho z więzienia. Tak jak powiedziałem, bardzo bym tego chciał, ale to nie jest tylko zależne ode mnie. Więc tak by wyglądała konferencja prasowa. Dzięki za pytania i pamiętajcie, żeby zostawiać ich więcej pod filmem w sekcji komentarzy.
My przechodzimy teraz do kolejnego meczu. Więc dobra, jesteśmy już przy meczu. Gramy na Anfield. Oczywiście poziom legendarny, typowa angielska pogoda. Wiem, bo mieszkam w Irlandii, jest to niedaleko od Wielkiej Brytanii, więc deszcz. W Irlandii mamy 10 miesięcy w ciągu roku, więc jestem do tego przyzwyczajony. Patrzę teraz na skład Liverpoolu i okej, Mane, Firmino, Salah z przodu. Okej, dobra, normalne. Wijnaldum, Henderson i Fabinho w pomocy. No, normalne. Alisson na bramce? Też normalne. Robertson na lewej pomocy? Też normalne. Milner na prawej? Trochę dziwne. Ale Van Dijk i Varane w środku obrony? To jest taka trochę lekka przesada. Więc no, nasz zespół wygląda na taki najmocniejszy, jaki mamy. Więc przechodzimy do symulacji meczu i zobaczymy, jak sobie poradzimy przeciwko Liverpoolowi na ich stadionie w pierwszych 30 minutach. Nie, teraz przejęliśmy i mamy kontrę. Piłka do Insigne, Insigne jeszcze do Rebicia, tam Alisson naprawdę miał kłopoty, żeby tą piłkę opanować. Ale teraz Rebić, Rebić i <laughs> Rebić z pierwszą bramką w 26 minucie. Sam odebrał piłkę chyba Van Dijkowi. Mamy pierwszego gola dla Milanu na wyjeździe. Jeżeli nie ma kontuzji, a w tym momencie jedynej osoby z pierwszego składu, której brakuje. Teraz jeszcze chwila, Tonali z kolejnym... Tonali strzelał, a piłka chyba odbiła się od Zaniolo i Zaniolo strzelił bramkę, więc prowadzimy teraz 2-0. Ja sobie w ogóle wejdę na boisko, bo jest już 36 minuta. Prowadzimy 2-0, więc no... <laughs> pierwsze 30 minut naprawdę nieźle nam poszły. Teraz Mane, świetny blok w ogóle Romagnoliego, nie kontrolowałem tego. Romagnoli to zrobił sam od siebie. Locatelli, Fabinho, no to jak się zatrzymywał, to jest naprawdę denerwujące. No ale nie mogłem nic tam zrobić. No i niestety Liverpool strzela gola. Zaczyna to wyglądać tak, że nie mamy tutaj powoli nic do powiedzenia. Dodo jeszcze opanuje tu piłkę, ale to w sumie wychodzi gorzej dla nas. Mogłem po prostu zostawić piłkarza Liverpoolu, żeby on to zgarnął, no bo teraz to już jest masakra w tym momencie. W przeciągu 5 minut tracimy dwie bramki przeciwko Liverpoolowi. To jest to, o co się martwiłem. No i Antoni goni, przegonił teraz Van Dijk'a. Będzie wrzutka na Rebicia. Alisson broni. I padnie tutaj albo remis, Albo moim zdaniem zwycięstwo Liverpoolu! To jest dosłownie to, o co się martwiłem. Po strzeleniu ich pierwszej bramki wszystko się tak zmieniło. Nasz zespół się rozpadł, a ich tylko coraz mocniejszy się stawał. GG lepiej mogłeś się tutaj zachować. No co mogę powiedzieć? Oczywiście Liverpool teraz gra na czas. Salah po meczu. To boli. To bardzo, bardzo boli. Bo ja w tym meczu od momentu wejścia na boisko nie miałem nic do powiedzenia. Nic, kompletnie nic do powiedzenia. Bo nie graliśmy źle. O to chodzi, nie graliśmy źle. Teraz jeszcze Hauge z szansą. Gol na 4-3. Może jeszcze jest szansa. Jest 89 minuta. Może jeszcze w jednym, jeżeli będziemy mieć jeden atak. No ale teraz Liverpool też odpuścił, więc... Virgil nam znowu to zrobił. Znowu nas zatrzymał. Locatelli z wrzutką. No i koniec spotkania. Niestety przegrywamy 4-3. Było jeszcze bardzo blisko. Szczerze, gdybym nie popełnił dwóch może błędów w tym meczu, w ataku, ten mecz mógł wyglądać kompletnie inaczej. Dobra, tak więc to byłby koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Patrząc też na sytuację w lidze, Inter wygrał swój mecz i Juventus także to zrobił. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, żeby zostawić też subskrypcję. Jeżeli też bolała was porażka z Liverpoolem, napiszcie boli w komentarzach. Wszystko z dużych liter. My widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć.